W dalekiej krainie Sferii, gdzie były lasy i góry, był śnieg, były też wilki i dziwna sowa z Harry'ego Pottera. W tej dzikiej krainie byli ludzie sobie. Hodowali bydło, a przede wszystkim krowy. Ścinali oni drzewa, więc domy z drewna mieli, a kolor białej sowy na fladze się ich mienił. Byli to ludzie waleczni, lecz bój nieustanny toczyli ze sforami wilków, lecz wilki ich zabiły. Ich ciała w śniegu wilki zakopały, a pamięć o ludziach ze Sferii drzewa i góry chyba tylko zachowały. Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jak będę głośno, to może sąsiedzi wyjdą, ale mam nadzieję, że nie. Pies mi szczeka, ale już przestał, na szczęście. I dzisiaj chcę wam zaprezentować moją makietę do uniwersum Dragon Breath, tak to się czyta chyba. Yy, I chciałbym wam zaprezentować krainę Sferii, z tej okazji śnieg, że jest, ale już go prawie nie ma. Ale jeszcze jest, więc no, fajnie, że jest. I ogólnie tutaj widzimy sobie jakichś dwóch rycerzy, wilka, bo to jest wilk, wcale nie jest pies, konia, takiego czarnego z czarnym siodełkiem i z dwoma mieczykami. No i sowę, jeżeli chodzi o minifigurki. Oni właśnie sobie tutaj są. Jechali, ale napadł ich wilk. Może cała sfora, ale tutaj widać tylko jednego. Napadły ich wilki i o, ten, zobaczcie, ten tutaj normalnie dostał, tego chyba wilk już gdzieś ugryzł i z bólu tam sobie leży, a tego zrzucił koń, bo się przestraszył. Wcale nie widać, że jest na jakimś elemencie, nie. Konik jest z westernu, bardzo lubię western, polecam. Yy, więc możemy się przyjrzeć w sumie minifigurkom, bo to będzie za krótki odcinek. Dzisiaj w ogóle będzie jeszcze stream, żeby dobić te trzysta subów. Jeszcze tylko dyszki brakuje. Więc tak, ta minifigurka prezentuje się tak. Zdejmę jej kask i widzimy się za chwilę. A więc ta figurka prezentuje się tak. Ma na sobie taki strój z Lego Castle. Po prostu szare nóżki, szare rączki. Głowę z Lego Nexo Knights. Z takiego battle, nie, nie Battle Packa, z Polybaga, o. A jego, jej wyposażenie tej minifigurki to jest właśnie, zobaczcie, taki hełm z Lego Castle, zbroja taka z Ninjago ćwiczebna i mieczyk z Lego Nexo Knights. Wszystko oryginalne trzeba zaznaczyć.
Drugą figurką też jest ludzik z Lego Castle, też ma szare nóżki i główkę takiego strażaka, albo odkrywcy, bo mam takie dwie, to nie wiem kogo dokładnie. Ma na sobie taką bardziej ciekawą już myślę zbrojkę, taką fajnie chromowaną. Z takim pasem, a posiada ta figurka taki podstawowy hełm z Lego Castle i taki, jak widzicie, toporek z Lego Lidla, yy, przepraszam, z Lidla, nie z Lego Lidla. Jest też figurka wilka, czyli po prostu podróbkowy pies ze Star Wars, który recenzja się pojawi, jak znajdę ten film, bo gdzieś on uciekł mi, ale myślę, że go nie usunąłem, bo mam taką nadzieję. O. I ogólnie przedstawię wam teraz moca. Na mocu się znajdują, jak widzicie, góry, bo w sferie są góry, bardzo dużo drzew, bardzo dużo, naprawdę full tych drzew jest, yy, i ogólnie śnieg, śnieg, śnieg. Więc mamy tutaj takie góry zwykłe, które sobie idą do góry, całe pokryte śniegiem, z drzewkiem. I wyżej mamy już takie zwykłe elementy skały, które po prostu są. I na górze mamy jeszcze taki klocek po prostu, żeby był z takim czymś, takim krzaczkiem. A tutaj mamy takiego orła, wcale nie jest to sowa z Harry'ego Pottera. Z tyłu, jak widzicie, mamy zwykłe klocuchy, a tak ogólnie to mamy tego całego moca. Więc to jest cały moc, odcinek trwa bardzo krótko. Ja się z wami żegnam i widzimy się na streamku i na innych odcinkach. Cześć!